Dzień dobry, z tej strony Złomnik. Już za tydzień, czyli 12 listopada 2023, będzie można sobie kupić mój kalendarz na rok 24 Volkswagen Passat B5 u kresu drogi na sklep.zlomnik.pl. Będzie dostępny w cenie 30 zł. I oczywiście tradycyjnie w pierwszym dniu sprzedaży wszystkie egzemplarze z moim własnym autografem, który składam sam osobiście, oraz również na sklepie tego samego dnia znajdzie się wspaniała naklejka. Ceny tego modelu już tylko rosną, która prezentuje się, zaraz Wam pokażę jak, zapraszam. Pokażę Wam, jaka piękna jest ta naklejka. Także za tydzień se wbijcie na sklep.zlomnik.pl po mój kalendarz oraz również informacja od 12 listopada aż do Świąt Bożego Narodzenia wszystkie moje książki, przewodnik do rozpoznawania gratów na wycieczce też będą z autografem. Także za tydzień na sklep. A teraz uwaga, będzie nietypowy film. YouTube napisał do mnie, że powinienem poeksperymentować z nowymi formatami. Więc oto jest właśnie ten nowy format, który postanowiłem stworzyć w ramach eksperymentu, czyli najdziwniejszy nowy samochód, jaki jest dostępny w Polsce. Lexus LM, jak Legia Mistrz. No bo normalnie nie kręcę nowych samochodów, no bo one są dosyć nudne. Ale ten samochód nie jest nudny. Jest to naprawdę najbardziej dziwny i najbardziej szokujący pojazd, jaki w ogóle się pojawił w Polsce w sprzedaży w ostatnich latach. Totalnie się tego nie spodziewałem. Sądziłem, że te luksusowe minivany, o których mówiłem na przykład w filmie z Fordem Econoline'em, pozostaną specyfiką azjatycką. Ale nie. Lexus, zachęcony prawdopodobnie jakimiś badaniami rynku, postanowił, że wprowadzi do Polski luksusowego minivana pod nazwą LM. No bo w Azji te minivany w luksusie to jest totalnie norma. Tam wszystkie te Toyoty, Vellfire, Alphard, jakieś tam Nissany, czy nawet Mitsubishi się zdarzają po prostu jako minivan z pełnym tłuszczem. W Europie koncepcja, żeby było auto, które jest minivanem i zarazem tłuste, no jest właściwie nieznana. Jak się w Europie chce auto luksusowe, to się kupuje luksusową limuzynę. A tutaj mamy samochód, który, co Lexus bardzo podkreśla, absolutnie nie jest stworzony na podwoziu dostawczaka. To nie jest żadna płyta podłogowa samochodu użytkowego. Jest to płyta podłogowa z Lexusa RX-a, z SUV-a, który jest dosyć też komfortowy, elegancki i premiumowy, więc stworzenie na jego bazie minivana, no powiedzmy sobie, było dosyć odważnym pomysłem, ale powiedziałbym, że to wyszło zaskakująco dobrze. Ja go kręcę dlatego, że on mi z jednej strony się podoba, a z drugiej strony mnie szokuje, nie tylko tym, jak wygląda. No bo Lexus nie dość, że wrzucił na polski rynek luksusowego minivana, to jeszcze stworzył go w dwóch wersjach. Siedmioosobowej, gdzie te miejsca trzeciego rzędu są takie trochę, powiedziałbym, symboliczne, oraz tej właściwej, czyli czteroosobowej, gdzie cała tylna część jest takim super luksusowym przedziałem. Ogólnie słowo luksusowe jest dla mnie trudne do wymówienia. Takim super komfortowym przedziałem dla dwojga pasażerów, albo dla dwóch pasażerów, albo dla dwóch pasażerek, co sprawia, że właściwie nie ma totalnie samochodu w Polsce, który byłby z tym porównywalny. Jeszcze bardziej nie ma w Polsce samochodu, który by wyglądał jak minivan i kosztowałby 730 tysięcy złotych, bo ten wóz kosztuje tyle, co mieszkanie.
Tę część zostawię na koniec filmu, bo ona jest najwspanialsza, a na razie pokażę Wam szoferkę, bo tak naprawdę ten samochód posiada szoferkę, ponieważ tu jest wszystko oddzielone grodzią jedno od drugiego, więc tak naprawdę ta część jest to typowa szoferka, gdzie siedzi szofer, czyli kierowca, który wiezie państwa. Dobra, idziemy do szoferki. No bo w tej właściwej wersji czteroosobowej tutaj mamy dwa miejsca. Oczywiście one są bardzo luksusowe, jeszcze raz powiem luksusowe, to mnie do tworek odwiozą i skórzane, ale mamy też grudź. Ta grudź tutaj ma postać takiego właśnie oto białej ściany, takiej oto białej ściany z szybą. I ta szyba tutaj może się wysuwać i wsuwać do góry i oddzielać przestrzeń pasażerską od przestrzeni dla szofera. No i tak naprawdę to właśnie jest prawdopodobnie ten element, który pokazuje, jak bardzo azjatycki jest ten samochód. W Europie takie rzeczy się za bardzo nie dzieją. W Europie występuje jakaś minimalna solidarność między klasą pracującą a panem właścicielem, który z tyłu jest wieziony, i nawet jak się kupuje nowoczesną limuzynę typu, nie wiem, S-klasa, 7, A8 i tak dalej, albo nawet Bentley, to on nie jest przedzielony ścianą w połowie, a Lexus jest, bo w Azji te podziały społeczne między szofera a tego, który jest wieziony, są tak silne, że oni się ze sobą nie mogą stykać. Jednak zanim będą gadżety, jeszcze parę słów o układzie napędowym tego samochodu. Oczywiście nie jest to diesel, bo już Lexus nie robi diesli. Oczywiście jest to hybryda. Jest to 2,5 hybryda z systemem napędu na 4 koła i4, czyli to jest coś takiego, że napęd na przednie koła jest realizowany silnikiem spalinowym i elektrycznym, jak w typowej hybrydzie, ale do tego jeszcze tylne koła mają swój własny silnik elektryczny, który tam dopędza w razie potrzeby te tylne koła, jeżeli przy ruszaniu jest taka konieczność. Czasem jest, czasem nie ma, nieistotne. W każdym razie tak, mam małą maskę, czekajcie, próbuję to otworzyć. Się zaraz zwracam uwagę na front tego samochodu i na jego atrapę chłodnicy. Lexus w ostatnich latach poszedł w taki temat, żeby te atrapy były jak największe, jak najbardziej szokujące, ogromne i gigantyczne. I ta rzeczywiście z tym wzorem przedstawiającym taki sześciokąt, może to jest ośmiokąt, nie, sześciokąt jest jednak, jest naprawdę niesamowita, ale co ciekawe, ten samochód się doczekał ostatnio wersji na Azję pod marką Toyota, czyli Alphard Vellfire, czyli ta nowa generacja tych super luksusowych vanów i one wyglądają jeszcze dziwniej, także to, co jest tutaj, to i tak jest normalne i dla Europejczyków, więc nie ma problemu. A tu jest ten silnik, o którym mówiłem, spalinowy, 2,5 z bezpośrednim wtryskiem paliwa plus hybryda, jeden silnik z przodu, drugi z tyłu, elektryczny. Jak na dzisiejsze czasy jest to bardzo dużo pojemności, bardzo duża pojemność i bardzo duża, przepraszam, ale akurat BMW 34 jedzie. Ble. Jest to jak najbardziej duża pojemność i duża emisja CO2 też tego samochodu, jak na dzisiejsze czasy w Europie, ale Lexus może sobie na to pozwolić, ponieważ Toyota ma tak fantastyczne wyniki w sprzedaży aut hybrydowych, które emitują bardzo mało CO2, że może sobie pozwolić na sprzedawanie nawet tak ekscentrycznych samochodów jak ten. Ciekawostka związana z tym autem jest taka, że jak w Polsce ruszyła sprzedaż tego samochodu, opowiadano nam to na konferencji, gdzie była prezentacja tego wozu, To się okazało, że jest bardzo dużo klientów z Rosji zainteresowanych tym samochodem, ale Lexus twardo nie chce sprzedawać go klientom rosyjskim, no bo oczywiście Rosja to sankcje i wiadomo z jakiego powodu. I ja popieram tę decyzję Lexusa, ale nie zmieniono jednak naklejek pod maską i mamy normalnie opisane na nich po rosyjsku Ostorozna, to jest tutaj napisane wysokoje naprяжение внутри. O, блядь, что to znaczy, ja nie znam. To jest najdroższy minivan od Lexusa. Szkoda, że nie jest oferowany w USA, bo by się dobrze sprawdzał w teledyskach. Rymowaliby tam raperzy o Oczywiście tym się jeździ trochę jak busem pod kątem tego, że to ma widoczność na 180 stopni, niewiele więcej. No bo przez tę gruć trochę tam widzimy do tyłu, ale nie za wiele. Jak trzeba wyjechać powiedzmy z ulicy pod ostrym kątem, to trzeba się już mocno postarać i trzeba o tym pamiętać. Ale jest to sprawa szofera, a nie wiezionego. Tam wieziony z tyłu się nie musi tym przejmować. Moim ulubionym gadżetem tutaj jest to, że jak się rusza tym samochodem, to się nam pojawia warunki użytkowania i polityka prywatności. I tutaj, żeby kliknąć, że się zgadzamy, musimy się zatrzymać, przełączyć samochód na P, kliknąć rozumiem warunki użytkowania, rozumiem politykę prywatności i dopiero wtedy możemy dać zgadzam się i żeby korzystało nam z multimediów naszego telefonu i tak dalej. Miałem już przyjemność jechać tym autem trochę szybciej, bo po obwodnicy i rzeczywiście jest on szokująco cichy. Jest szokująco cichy właściwie przy każdej prędkości. Oczywiście jest to typowa hybryda, więc silnik spalinowy się włącza kiedy chce i wyłącza kiedy chce. Jeżeli jeździmy wolno, to nie znaczy, że zawsze będziemy jechali wolno w trybie elektrycznym, bo on czasem musi sobie podładować ten akumulator. Ale ogólnie jest to wóz, który jest zestrojony w taki sposób, że nie wiemy, co się dzieje na zewnątrz. Jest totalna cisza w samochodzie, jest totalny komfort, jest odcięcie od świata zewnętrznego, a i to mówię z perspektywy szofera, bo z perspektywy tych tam z tyłu, ja też tam jechałem, byłem tam przewieziony dla Hecy, jak była prezentacja polska tego samochodu i tam z tyłu to jest dosłownie tak, jakbym jechał trochę w karetce, bo szyby są oczywiście, znaczy można je sobie zabielić tymi roletkami, można sobie tutaj też zabielić szybę takim mlekiem, zaraz wam to pokażę. No i tak naprawdę wtedy się czujemy trochę jak w ambulansie. W tym samochodzie wszystkie dźwięki są nietypowe, nawet czujniki parkowania nie wykonują normalnego dzwonienia, tylko mają swój specjalny, szczególny dźwięk. O. Wskaźniki są oczywiście elektroniczne, a co ciekawe teraz widzicie na ekranie dwie czerwone kropki tutaj w dolnej części ekranu, tutaj one są widoczne. To w tej chwili one nie są zapalone w ogóle, to znaczy jeżeli ja patrzę teraz na ten wyświetlacz za kierownicą, to ja tych kropek nie widzę, a w aparacie je widzę, także nie wiem za bardzo, o co chodzi tutaj. Na pewno na zegarach mamy z jednej strony obrotomierz, co jest nietypowe jak na hybrydę, no bo w sumie po cholerę jest ten obrotomierz, skoro nie mamy kompletnie żadnej możliwości zmiany biegów, bo jest to ECVT. Jest to ECVT, czyli po prostu skrzynia, która ma tylko położenia P, R, N, D i tutaj niby to sport, ale ten sport tak naprawdę niewiele daje.
Więc informacja o tym, ile obrotów mamy w danym momencie, jest tak naprawdę zbyteczna. No i prędkościomierz wyskalowany do 260 km na godzinę, ale bez obawy, ten samochód tyle nie pojedzie. Nie wiem dokładnie, ile on pojedzie, bo nigdy tego nie próbowałem, ale z danych fabrycznych wynika, że no, większość tych hybryd jedzie 180 i koniec. Do obecności lusterka z kamerą to już nas przyzwyczaiły samochody dostawcze w ostatnich czasach i tak naprawdę wiele aut dostawczych, jakiś tam Renault czy Ford, mają po prostu lusterko będące kamerą tylną. I ta kamera ma to do siebie, że ja w tej chwili stoję od tego samochodu jakieś dobre 6-7 metrów, a wydaje się, jakbym był w tej kamerze bardzo blisko za autem i tak naprawdę trzeba się do tego mocno przyzwyczaić, że widząc samochód, który no niemalże dotyka nam do lusterka, to ten samochód jest kilka metrów za nami. No ale da radę. Próbowałem policzyć guziki w tym samochodzie, poległem przy 130, jest ich znacznie ponad 130 przycisków. Oczywiście liczę wszystkie przyciski, jakie są w tym samochodzie możliwe do wciśnięcia. Na przykład tutaj mamy przyciski do otwierania, zamykania drzwi, przyciski do sterowania wyświetlaczem tym głównym, wyświetlaczem kilometrów. O, coś mi się z ostrością dzieje. Co jest grane, kurka wodna? Złomnik, kup sobie aparat i mikrofon se kup i kup se kurtkę nową i co kur... Przyciski również znajdujemy na klamce z tej strony do otwierania i zamykania drzwi. Przytrzymujemy przycisk i się nam drzwi otwierają, ale nie. To Wam pokażę dopiero później, dopiero na sam koniec będzie ta część pasażerska. Warto też docenić tę tylną blendę. Mówiłem o niej przy Nissanie Elgrandzie, że Japończycy bardzo lubią ten element stylistyczny, czyli blenda świetlna przez cały samochód. I teraz ten bagażnik ma coś, co mnie totalnie zszokowało. No bo tak, tutaj mamy taki element, który w ogóle nie jest niczym przyczepiony. To taki kawałek plastiku, tekturki czy czegoś. Pod nim mamy półeczkę na malutkie rzeczy. Nie wiem za bardzo, jakie tutaj malutkie rzeczy mogą wejść w to miejsce, ale jak to wyjmiemy, a to jest tylko wciśnięte, to pod spodem mamy, zobaczcie, normalnie koło zapasowe i to na alufeldze, i to jakie ładne, jeszcze z napisem Made in Japan, czyli zrobione w Japonii, bo ten samochód jest zrobiony w Japonii w odróżnieniu od większości samochodów produkcji teoretycznie producentów japońskich w obecnych czasach. Kiedy auto już jest włączone, możemy sterować opuszczaną szybą. Zobaczcie, ta szyba teraz w tej wersji jest przezroczysta. Mogę z nią zrobić różne rzeczy. Mogę na przykład ją zamleczyć. Pach jest zamleczona i w tym momencie szofer odcina się od pasażerów z tyłu i oni go nie widzą i też nie widzą za bardzo, dokąd jadą, no bo mają szyby boczne zaciągnięte roletami, a szybę przednią zamleczoną. Ale możemy ją nie tylko odmleczyć, ale możemy ją również sobie opuścić w dół elektrycznie i wtedy widzimy dokładnie całą kabinę tę dla państwa z tyłu, która jest absolutnie wspaniała i wyjątkowa. Schoweczek z przodu jest tak sprytny, że otwiera się, uważajcie, na dwie strony. Tak go można otworzyć, można go zamknąć i potem można go otworzyć też tak. To jest kurka wodna tak mądre, że ja się dziwię, czemu tego nie ma w większej liczbie samochodów, proszę Państwa.
Dobrze, pora wejść do środka. To nie będzie zwykły test siadania za samym sobą, to będzie coś specjalnego, ale najpierw muszę się pozbyć obuwia, ponieważ powiedzmy sobie prawdę, w tym samochodzie nie wsiada się w brudnym obuwiu. I zasiadam w jednym z dwóch foteli. Ten fotel jest absolutnie szokujący, ponieważ nie tylko, że jest on regulowany w każdym możliwym zakresie, skórzany i tak dalej, wentylowany, grzany, wszystko, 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 wszystko. To jeszcze ma on tutaj całą ogromną konsolę z panelem, ze sterowaniem wszystkim, co tu jest. Ponieważ, jakbyście nie zauważyli, to pod tą szybą znajduje się turbo giga wielki ekran, na którym można wyświetlać przeważnie to jakieś filmy albo coś, ale w ramach tak zwanej łączności bezprzewodowej z telefonem, więc trzeba mieć tam tego CarPlaya czy Android Auto. Można go podzielić na dwie części, spróbuję go zaraz włączyć, nie wiem, czy to wszystko jest w ogóle włączone, bo mi się wydaje, że wszystko jest tutaj powyłączane. A tutaj właśnie jest panel sterowania i to, co tutaj widzimy, te smartfony, to nie są, proszę Państwa, smartfony, tylko to są piloty. To jest pilot do sterowania wszystkim. Teraz chciałbym go wyjąć. A, proszę bardzo, o, wyjmuje się go w ten sposób. Można też sobie sterować osłonami. Wchodzimy tutaj sobie w osłony i mamy cały panel na tym pilocie, które osłony są zasunięte. Teraz zobaczcie, tutaj są wszystkie teraz osłony pozasuwane. Mamy teraz tę kabinę maksymalnie zaizolowaną, ale spróbujemy sobie coś otworzyć tym pilotem. To jak się trochę z ostrości złapie. I damy sobie otwórz. I się nam, proszę bardzo, otwiera. I teraz spróbujemy sobie dać tę tutaj boczną, mniejszą, też sobie damy. I też się nam otwiera. Jest tutaj asystent klimatyzacji, który pomoże nam wybrać właściwą temperaturę i nawiew. I w zależności od tego, czy chcemy się na przykład skupić, albo odprężyć, albo uspokoić. Nie wiem, czym się różni uspokojenie od odprężenia, ale okej. To będzie nam różnie dmuchał. Ale faza. Ale moja ulubiona wersja to Energize, gdy chcesz poczuć energię. Jeszcze powinna być opcja, gdy chcesz się wkurzyć. Wtedy się włącza ten asystent klimatyzacji, dmucha raz ciepłym, raz zimnym, raz w twarz, raz na nogi, wydaje jakieś dziwne dźwięki i wtedy jak chcesz poczuć energię, to on cię po prostu wkurza i wtedy czujesz ten gniew, tę złość i przekuwasz ją w coś, nie wiem właściwie w to, zwalniasz szofera, o. Szokująca jest liczba funkcji, które są w tym samochodzie zdublowane, bo na przykład te boczne osłony są, jak widzieliście, sterowane z pilota, ale po prostu wystarczy nacisnąć tutaj, czy też przesunąć ten przełącznik Side Shade i one normalnie zjadą sobie oto w dół, o. Oczywiście ludzie prestiżu muszą mieć stoliczki, dlatego tutaj schowane są elegancko stoliczki i prawie jak w samolocie w klasie biznes można sobie rozłożyć stoliczek, na nim sobie postawić laptop i pisać na nim bardzo ważne maile w bardzo ważnych sprawach o milionowe kwoty, kontrakty i tak dalej. To, co ogólnie robią bogaci ludzie, czyli robią coś, co wygląda, wydaje się być bardzo, bardzo ważne, a tak naprawdę głównie zajmują się... No nie, no nie. Jak wsiądziemy, to czujemy taką ilość prestiżu, że on się nam nie mieści naprawdę w naszym ciele, wylewa się nam uszami, oczami, dlatego musimy mieć specjalne schowki na prestiż. Tutaj są właśnie schowki na prestiż w tym samochodzie, tutaj jest jeden schowek, tutaj jest kolejny schowek Tym razem z lodóweczką. Przepraszam, bo mi troszkę przeszkadza tutaj statyw, żeby go lepiej otworzyć. A, no się bardziej nie otwiera. To jest schowek chłodzony, czyli po prostu lodówka na napoje. A tak naprawdę jest to również bardzo azjatycka rzecz, ponieważ jest to po prostu schowek na buty. Tutaj bierzemy te buty, które zostawiliśmy tutaj na dole. To są buty mojej i mojej córki. Wsadzamy je sobie tutaj do schowka na buty i jedziemy w tym samochodzie bez butów. Ale jest też coś, co łączy Lexusa LM-a z Mercedesem W140. To jest oczywiście lusterko do makijażu z podświetleniem. Czyli otwieramy sobie tutaj, zapala się nam lampka. O, i teraz można widzieć mnie, jak trzymam aparat i gadam do tego aparatu, mnie w lusterku. Też widać markę aparatu, tutaj może zasłoń, albo w sumie nieważne. Na dachu mamy kolejne przyciski do sterowania drzwiami. Jak już mówiłem, można chyba w 6 miejscach tego samochodu poruszać drzwiami. Z zewnątrz, wewnątrz, na kilku przyciskach i jeszcze na dachu tutaj. Można po prostu zamknąć sobie drzwi. O, elektrycznie. I teraz zamykamy się w środku. I teraz jakby jeszcze szyba była podniesiona i zamleczona, to już byśmy naprawdę mieli niesamowity klimat. W tej chwili troszkę nawet widać to podświetlenie kolorowe w tym kolorze meteoru, który wybrałem wcześniej, bo wcześniej nie było go widać, musiałem takie to wnętrze jednak po prostu zaciemnić, żeby to było widoczne. Więc unieśmy sobie teraz szybę, zamleczmy ją. I teraz zwracam Wam uwagę, że mamy słoneczny, ładny dzień, jesienny, ale bardzo ładny. I w tym samochodzie, jak zamknąłem wszystkie możliwe rolety i zamleczyłem przednią szybę, to znaczy tę szybę rozdzielającą szoferkę od części pasażerskiej, to jest w nim totalnie z tyłu ciemno, więc jest to samochód, gdzie naprawdę można się zrelaksować, nawet jak jest bardzo jasno, i kompletnie się w nim odizolować od otoczenia, po prostu się położyć na tym fotelu, oprzeć sobie głowę na tym zagłóweczku, o, i w ten sposób sobie, proszę Państwa, podróżować. Zwracam uwagę, że ten pilot ma nawet funkcję ostrzegania o wyniesieniu go z samochodu. Uwaga, drzwi tylne są otwarte, umieść pilot w stacji ładowania. Fajnie, że piszą umieść pilot, a nie unieść pilota. Powiem tak, nie wiem, jak się ten ekran tutaj włącza. Po prostu jestem za mało człowiekiem prestiżu. Ja wiem, że on działa, bo mi się udało go na prezentacji samochodu włączyć, ale w tym momencie, mimo że się połączyłem z CarPlayem, moim telefonem, no to ekran się nie włączył i udało mi się włączyć ekran centralny. Teraz jeszcze tylko muszę coś zrobić, żeby to działało. Nie umiem kompletnie go obsługiwać, nie bardzo wiem, czym się go obsługuje. No mówię, można byłoby pewnie czytać instrukcję, ale komu by się chciało czytać instrukcję? Zobaczmy, czy to jest ekran dotykowy. Nie. Schoweczków też jest ze 130, bo tak, tu jest na przykład schoweczek dla pasażera, zobaczcie, z własnym USB, a jeszcze ma uchwyt na kubeczek w tym miejscu, również taki śliczny, taki UW. No i ten schowek oczywiście na stolik. Tego tu jest tak dużo, że mógłbym tutaj nakręcić film, który trwałby godzinę, a i tak bym wszystkiego Wam nie pokazał.
Jeszcze kolejny schoweczek mamy tutaj. W związku z tym, że Lexus podkreśla, że nie jest to dostawczak, uznałem, że najlepszym testem dla tego samochodu będzie zakup profili metalowych w sklepie budowlanym i przewiezienie ich na remont tym samochodem. Mam taki problem, że gdybym miał sobie wybrać, to wolałbym tym Lexusem jeździć jako szofer, niż być nim wożonym. No bo bycie wożonym jest dosyć dla mnie krępujące. No jak ktoś mnie gdzieś wiezie, to tak się czuję, że no okej, jeszcze jak taksówkarz, no to czasem, chociaż bardzo rzadko kiedy jeżdżę taksówką. O, przekroczyłem prędkość, 52 na godzinę mam na liczniku, więc pojazd robi ding, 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 że jadę za szybko. Dobrze, już jadę 48 teraz, jest git. Nawet gdybym był człowiekiem bardzo bogatym i zatrudniałbym pracownika, a nie, czekajcie, zatrudniam pracownika, ale on mnie nie wozi. Jak gdzieś jedziemy, to albo ja prowadzę, albo się po prostu za jakiś czas zamieniamy za kierownicą z pracownikiem, tak sobie po prostu jeździmy. Nie jest tak, że ja się jemu każę wozić, to byłoby szalone. Ale nigdy w życiu, nawet gdybym miał tony pieniędzy, nie kupiłbym sobie takiego samochodu, żeby wożono nim mnie. I właśnie, ponieważ to jest trochę niezgodne z europejską, Boże, znowu 53, niezgodne troszkę z europejską mentalnością, to dlatego prawdopodobnie w Europie te...
Attention. In 1 kilometer, stationary traffic.
Kto cię pytał? I być może dlatego Lexus uznał, że te samochody się w Europie nie sprzedadzą, a potem po stwierdzeniu, że jednak jest na to rynek, postanowił je do Europy wprowadzić. I to jest ciekawe, bo jak się okazuje, nawet w krajach bardziej, powiedzmy, rozwiniętych ekonomicznie niż Polska, też się okazuje, że jest na ten samochód rynek i też jest na ten samochód klient. I Lexus mówi, że w roku 2024 prawdopodobnie w całej Europie sprzeda tak do 1000 sztuk tego samochodu. Co oczywiście czyni z niego pojazd kompletnie, totalnie niszowy, ale zarazem jest on niezwykle ciekawy, ponieważ on jest jakby powiewem innego świata, jest powiewem luksusowej Azji w Europie, która jest taka bardziej przyziemna, gdzie nie ma nastawienia na aż tak szokującą ilość gadżetów, bajerów i tak dalej, na to oddzielenie kierowcy od szofera. Mamy jakby możliwość dotknięcia własnymi rękami, ręcyma, troszkę innej, troszkę obcej kultury. Ja nie mówię, czy ona jest ani lepsza, ani gorsza. Dla mnie ona jest po prostu inna, ale nie będę jej oceniał pod żadnym względem. Będę musiał opuścić szybę tę między kabiną szofera a kabiną pasażerów, żeby móc włożyć te profile metalowe, które zaraz nim będę woził. Jak jest van, to van musi robić rzeczy, które robi van, prawda? Van musi latać. Niestety jest problem z tymi słupkami A z tym dodatkowym okienkiem.
One są w takim miejscu, że żeby skręcać tym samochodem skutecznie i widzieć dokładnie, co gdzie jest, no to naprawdę trzeba się niesłychanie wręcz skupiać i jakby bardzo o tym myśleć przez cały czas. Jakby ja rozumiem Lexusa i ich założenie. Lexus nie jest w Europie tak rozpoznawalną marką jak w Stanach Zjednoczonych. Więc wszystko, co sprawia, że ludzie więcej mówią o Lexusie, że ludzie pokazują sobie Lexusa palcem i mówią kurka wodna, ale to jest niesamowite, to działa na korzyść tej marki, więc wprowadzenie takiego auta tutaj na rynek europejski, gdzie ono będzie niszowe i będzie mało ich spotykanych w ruchu ulicznym, nie ma to aż takiego znaczenia, że on nie będzie wolumenowym modelem, bo to jest tak naprawdę halo car. Kiedyś halo carami były super samochody, samochody sportowe, Lexus, nie wiem, jak się nazywał ten taki sportowy RCF, nie, nie RCF, LFA, ten co miał V10, był halo carem, a w tej chwili w nowych czasach halo carem jest minivan. Ja to szanuję totalnie, mi się bardzo podoba ten plan. Wolę minivany niż wszystkie samochody sportowe razem wzięte. Kupiłem specjalnie białą szmatkę, żeby rozłożyć na fotelach, żeby się na pewno nie pobrudziły. Wezmę teraz ten fotel w całości, położę. O! Zobaczcie, jak się pięknie kładzie. Ok, zrobiłem miejsce, żeby się na pewno nie zabrudziło. Jest ściereczka, jest kamizelka, jest futerał od statywu. I teraz na to mogą iść już normalnie te profile. Zobaczcie, położyłem, da się. Tutaj sobie leżą elegancko na szmatce. Nie jest to zbyt szybki samochód z jednej strony, z drugiej strony jest wystarczająco szybki jak na swoje możliwości, a co najważniejsze, przyspiesza w sposób kulturalny i liniowy i nie ma takiej sytuacji, że ci pasażerowie z tyłu się czują po prostu jakby rzucało nimi tam jak po pustym sklepie, nie powiem kim, tylko właśnie jest po prostu kultura, cisza i o to chodzi. Norel. Droga z Wilanowa do Konstancina to jest naturalne środowisko tego samochodu. To jest ograniczenie do 60, oczywiście nikt się go nie trzyma, wszyscy mnie wyprzedzają, jak jadę przepisowo, ale to nie ma znaczenia, bo w tym samochodzie naprawdę nie trzeba się spieszyć. Jest to chyba ostatni samochód na świecie, w którym trzeba byłoby cokolwiek komukolwiek udowadniać. Sprawdźmy, jak tam się mają profile. No chyba nigdy nie podróżowały w tak komfortowych warunkach. Teraz sobie wyobrażam, że tam z tyłu siedzi prezes jakiejś wielkiej azjatyckiej firmy, na przykład jakiejś chińskiej wielkiej firmy, bo oczywiście w Chinach też sprzedają ten samochód. W ogóle mało kto wie, że to już jest druga generacja LM-a. Pierwsza bazowała na tej jeszcze chyba tylnonapędowej Toyocie Alphard, a w tej chwili wraz z drugą generacją to już jest samochód globalny. Dostał nową właśnie platformę z silnikiem w poprzek i napędem na cztery koła, tym i4 bez wału napędowego.
Więc sprzedają go i w Europie, i w Chinach, oczywiście nie w Stanach Zjednoczonych, bo w Stanach Zjednoczonych ludzie takich samochodów nie wiem dlaczego nie uważają, ale być może tam marka Lexus nie powinna być z tym kojarzona. Dźwięk silnika to ma nie za przyjemny, ale teraz jak jechałem do sklepu budowlanego po te profile i zatrzymałem się pod sklepem, wyłączyłem samochód, to pokazał mi, że z mojej dotychczasowej wycieczki po Warszawie dzisiaj tym samochodem mam średnie spalanie 6,8, więc jest to bardzo ładny wynik. Nie wiem, jak się komuś udało w nim zrobić to ponad 9, które jest na komputerze pokładowym. Też nie wiem, jak ten komputer zrestartować, zresetować, ale to nie ma znaczenia. Ważne, że teraz pokazał mi właśnie, że mam 6,8. No i to potwierdza, że jak się taką hybrydą umie jeździć, robi się to delikatnie i z przemyśleniem, to ona będzie paliła bardzo mało paliwa. Najgorszym rakiem są ludzie, którzy kupują sobie albo dostają służbowy samochód hybrydowy, upalają go przez cały czas jak kretyni, a potem mówią, że ta hybryda to oszustwo, bo dużo pali. Ale ciężkie. O, dobra, idę zanieść. I elegancko wszystko czyste bez śladu, ale ponieważ jestem kulturalnym człowiekiem, a woziłem tym samochodem córkę, to wezmę jeszcze tutaj, sprawdzę, czy tu jest czysto. O, jak widać, jest tak umiarkowanie czysto, więc jeszcze przed oddaniem tego wozu tutaj pryśniemy środkiem do plastików i wytrzemy. Czy Lexus LM robi zamieszanie na drodze? Z jednej strony no ludzie się patrzą rzeczywiście na ten samochód, ale oczywiście nie jest to poziom zainteresowania, który wzbudzają chociażby super samochody. Chociaż tak naprawdę nigdy się nie nadąży za tym, co ludzi zainteresuje. Bo na przykład ostatnio mój kolega jeździł tym nowym Priusem. Powiedział, że nigdy w życiu nie mógł się opędzić od takiej liczby ludzi, którzy chcieli wszystko wiedzieć o tym Priusie. Co to za model, od kiedy wejdzie, ile kosztuje, ile pali, co ma w wyposażeniu. Wszystko chcieli wiedzieć o Priusie, a mi się wydawało, że to jest zwykły samochód, więc tak naprawdę to przełożenie dziwność samochodu, a zainteresowanie ludzi nie jest wcale jeden do jednego. Natomiast to, że ten Lexus jest de facto dosyć dyskretny, to uważam czyni go idealnym samochodem właśnie do wożenia ważnych gości. To jest auto, którym można wozić gości w drogim hotelu, czy to jest świetny wóz dla ambasadora, bo z jednej strony nie wygląda jak super luksusowa limuzyna, a z drugiej strony nią jest, a nie czymś, co ma w sobie zbyt wiele blichtru i przepychu. Ocenię na koniec Lexusa LM-a, ponieważ jest to samochód kompletnie z innej planety.
Nie chcę szpitala. Czemu mi każesz szukać szpitala? Kobieto, uspokój się natychmiast. Zobaczcie, ona mi każe szukać szpitala. Chyba psychiatrycznego, jak musiał to kupić. Nie, przepraszam, dobrze, no może nieważne. Nie, więc na koniec powiem tak. Jestem w szoku, że Lexus zdecydował się na wprowadzenie do Polski samochodu tak nietypowego. Jestem w szoku głównie z powodu ich odwagi, bo większość firm w Europie w tej chwili motoryzacyjnych, no to jakby to po angielsku powiedzieć, play it safe, czyli pokazuje takie samochody no maksymalnie do siebie upodobnione, a Lexus wychodzi przed szereg i mówi: zobaczcie, mamy coś dziwnego, mamy coś nietypowego i to coś dziwnego, nietypowego wam sprzedamy. I w tym momencie jakiś BMW czy Mercedes sobie powie: kurka wodna, jak to, dlaczego, to za bzdurny pomysł. Wiadomo, że łatwiej pozwalać sobie na odwagę, kiedy się jest liderem rynku w tylu krajach. Jak Toyota oczywiście, nie jak Lexus. A przy okazji warto wspomnieć, że Polska jest drugim największym w Europie rynkiem Lexusa. Pierwszym jest Wielka Brytania, gdzie kupują to Azjaci. I to już wszystko w tym nietypowym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jak tak, to fajnie, a jak nie, to trudno. Jak chcecie, to oglądajcie, nie to nie, musu nie ma i w ogóle nara i zawsze graty.